To ja okulary może zdejmę, bo tak
Nie, właśnie w okularach pięknie. Pięknie to wygląda, naprawdę.
muszę się na łyso ściąć, bo już mi włosy zrastają.
Nie.
Jak na łyso się ścinam, trochę młodziej wyglądam. Co chciałby pan wiedzieć?
Czy interesuje się pan poezją?
Lubię owszem poezję. I wie pan, powiem panu szczerze, pani Wisława Szymborska, która umarła, ja pierwszy raz jej poezji słuchałem w telewizji, byłem wręcz zachwycony, proszę pana. A dlaczego byłem zachwycony? Bo pisała o życiu. O życiu, wie pan. I dlatego zachwyciła mnie jej poezja. I noszę się z kupnem tomika, wie pan, poezji ostatnich. Ale nie wiem, czy jeszcze już wyszedł. Zadowolony jestem po prostu, bo zadowolony. No jestem, jakby to powiedzieć, zdumiony tym, jak ta kobieta miała taką fantazję, żeby tworzyć taką właśnie taką rzeczywistość w poezji.